Nudzę się! No właśnie, nudzę się! Wypadałoby coś z tym zrobić, żeby się nie nudzić. Zawsze za dzieciaka chciałem mieć YAMAHE Raptora. Kupmy YAMAHE Raptora. Czemu? Przywieźli gościu z Krosna, dwieście kilometrów jechali. Na razie to ja muszę się nauczyć na tym siedzieć, wiesz, w ogóle jakkolwiek, żeby się nie zabić, nie?
Fajny kolor, nie?
Kolor jest zajebisty, ja się serio cieszę.
Pasuje do bluzy.
No. Zobaczyłem go i mówię, różowy, zajebisty, bo taki zupełnie inny. Wszystko białe, czarne i tak dalej.
Moje przeznaczenie.
No. Jeszcze Hello Kitty pasuje fest.
Ty chodź, no.
Zamknęli nas.
O, jedziemy do bankomatu, bo bank mój okazał się niesamowicie praktyczny i poinformował mnie, że nie mogę wykonać trzeciego dużego przelewu w dniu dzisiejszym, a zakłada, który przyjechał, wypadałoby zapłacić. O, jaka ta Polska piękna, ja nic nie rozumiem. Ale fart, moi kochani, można po cztery koła, nie trzeba po tysiąc, także nie muszę wypłacać tego trzynaście razy, tylko mogę to wyciągnąć na razy cztery, bo muszę wyciągnąć cztery plus cztery plus jeden. O. Dzięki, tato. Teraz jeszcze cztery, cztery, jeden. Też się zaje na tym kładzie. Czy się nie zaje? Oni mówią, że się zaje. Pewnie się zaje. Uno, dos, tres, tres, trzy, tres, trzy. I teraz quattro, quattro R S trzy, jo.
R S trzy.
Mamy wszystko. Dzięki, tato. No, tak wiem, będę uważał. Postaram się nie zabić, no. Hej, czy.
Jak pierwsze wrażenia z jazdy?
Nie no, jest zajebiście. Wcale nie jest taki szybki, jak wszyscy mi opowiadali. Na oko to jedziemy chłopie jakieś dwadzieścia pięć na godzinę.
Uuu.
No, ogólnie dzień kolejny, jesteśmy już w garażu i pamiętacie, jak mówiłem wam, że strasznie daleko, moi kochani, mam do samochodu i że muszę iść i iść i w ogóle, że sobie hulajnogę chyba kupię, żeby przejeżdżać. No wtedy zadzwonił do mnie stary i mówi tak: słuchaj Leszczu, ty jesteś ode mnie z rodziny, ty nie będziesz żadną hulajnogą jeździł, będziesz jeździł Raptorem do samochodu.
Jest nasza calineczka.
Co wy robicie?
Tak się bawimy rano kładem, nie ma siłowni, siłownie zamknięte.
Trzy, cztery, trzy, cztery. Moi kochani, krótkie przypomnienie, ale nie reklama. Krótkie przypomnienie dotyczące B M W E trzydzieści sześć, które znajduje się po mojej prawej stronie. To jest B M W, które wraz z Bartkiem, czyli M G P Garage, odrestaurowałem w poprzednim materiale. Obecnie warte około dwudziestu tysięcy złotych, a ktoś z Was stanie się właścicielem tego B M W za darmo. Bez żadnych wpłat, bez niczego, za totalne zero. Dlatego zapraszam Was do poprzedniego materiału, w którym we współpracy właśnie z Bartkiem M G P Garage oraz mubi kropka p l przygotowaliśmy dla Was giveaway tego E trzydzieści sześć. W tym materiale zobaczycie, jak je przerobiłem oraz, moi kochani, jak możecie stać się jego właścicielem za darmo. Naprawdę za totalne darmo, wykonując trzy banalne, banalnie proste kroki. Także, moi kochani, po skończeniu tego materiału odsyłam Was do materiału właśnie z tym E trzydzieści sześć, gdzie na końcu dowiecie się wszystkiego. No a my lecimy dalej w temacie Raptora. Dojechaliśmy. Garstka.
Oui.
Czy na pewno wszystko jest w porządku? Jesteśmy na takim końcu świata, że naprawdę przed chwilą mijaliśmy miejsca, które myślałem, że w Polsce już nie istnieją. Dobra, jesteśmy już na miejscu i w sumie ja wam... Czekajcie, bo pociąg za mną strasznie głośno chodzi. No ale podejrzewam, że ma z kilometr długości, więc wiele się nie zmieni. Ale jesteśmy między Mysłowicami a Katowicami. Słuchajcie, Katowice są tu, a Mysłowice są po drugiej stronie tego mostu. Jesteśmy na takim torze motocrossowym, zresztą są tutaj ślady nawet motocykla. I to tutaj zobaczymy, jak się jeździ, jak się śmiga, jak to wszystko się prezentuje. No i spróbuję się czegoś nauczyć sensownego. Dobra, mordeczki, tak na serio to przyjechaliśmy na tor motocrossowy i tak na serio to nigdy jeszcze nie jeździłem na kładzie. Jeżeli chodzi o przede wszystkim takiego mocnego quada, bo kiedyś tam śmigałem na takim kładziku, powiedzmy dwieście pięćdziesiąt na godzinę, jak mi kiedyś tam mama wynajęła na wakacjach. Natomiast tutaj mamy siedemset i do tego wszystkiego nieograniczoną, tak jak w przypadku tamtego wszystkiego. No i jesteśmy na takim troszeczkę starym, zapomnianym torze motocrossowym. Chodźcie tam, pokażę wam, jak to wygląda z góry. Bo tam sobie można lecieć tak o, żeby sobie dojechać do tego toru. A tutaj z góry widzicie cały tor i cała nitka tego toru. To naprawdę jest wymagająca sprawa, bo spokojnie siedem minut jazdy jest na to, żeby taką niteczkę jakąś fajnie ułożoną sobie przejechać. Jest też gdzie poskakać, no ale nie wiem, czy aż tak świrować będziemy, bo tak jak mówię, nigdy na kładzie nie jeździłem i tak gadam teraz tak szybko i w ogóle jestem taki... No bo nie mogę się ośmieszyć, a to musi fajnie wszystko wyglądać i muszę dobrze jeździć, a nigdy tego nie robiłem. Także mordeczki, zostawcie łapeczkę w górę, to bardzo ważne, filmy ogląda się dużo lepiej z łapeczką. Chodźcie, powiem wam coś więcej.
Ale i zostawcie suba na tym kanale, moi kochani, bo wierzę, że w tym roku jesteśmy w stanie wbić pięćset patyków. Naprawdę myślę, że to realne. Został miesiąc do końca roku, mniej więcej. No i co? No i kliknijcie suba.
Rozbieramy kurtkę i do kościoła białe jest.
Tylko kaptur trochę nie. <laughs> Nie no, powiem wam, krótkie przemyślenie po paru minutach jazdy. Przedramiona i dłonie. Masakra. Powiem wam, że od hamulca, od sprzęgła, od trzymania tego wszystkiego. No ale nie będę przecież narzekał. Jedymy, nie? Jedymy?
Da.
Jedymy. Zgas. Ja chłopie nie mam siły. Ale bączka trzeba tak dać. Gdzie jest luz? Cały aparat jest w piachu. Pozwólcie, że was sobie tutaj odłożę. O, wypadałoby coś więcej powiedzieć na temat tego quada i wypadałoby coś więcej wam powiedzieć, dlaczego ja go w ogóle kupiłem, bo sam początek tego filmu to oczywiście, no, może nie sama ściema, ale to była taka głównie satyra. Słuchajcie, oczywiście troszeczkę go kupiłem z nudów. Siedziałem w sobotę na kanapie i zawsze marzyłem o tym, żeby mieć quada. Zawsze tego quada chciałem mieć i nigdy mi go nikt nie kupił, tego quada. No niestety tak się stało, wiem, że quady wtedy były tanie, po cztery pięć tysięcy, ale dla mojej matki wtedy to nie było, po prostu nie miała powiedzmy tych pieniędzy i tego quada mi nie kupiła. No i siedziałem na tej kanapie i uznałem, że trzeba spełnić takie drobne marzenie z dzieciństwa i kupiłem. Zawsze chodził mi po głowie Raptor i to jest właśnie ten Raptor.
Raptor siedemset pojemności, więc jest, no zapieprza to naprawdę niemiłosiernie. Wyrywa to od razu na koło, chce urwać głowę i tak dalej, i tak dalej. A druga opcja, dla którego kupiłem tego Raptora, to chciałem znaleźć jakąś świeżą zajawę. No bo był drift, ale idzie zima i z driftem należy troszeczkę przystopować. I to, że należy z nim troszeczkę przystopować, spowodowało, że zacząłem szukać czegoś innego. No bo mam auta na cztery buty i to wiadomo jest stabilność i fajnie to przyspiesza i fajnie można brać winkle. Drift, tak jak mówię, troszeczkę odpada. Motocykle, idzie zima, do tego wszystkiego wiecie po tym odcinku, w którym jeździłem na motocyklu pierwszy raz w życiu jako plecak, troszeczkę się ich boję. No i tak mi przyszedł do głowy Raptor, który jest uniwersalny i na zimę, i na lato, i tak dalej, i tak dalej. Do tego wszystkiego naoglądałem się mega dużo filmików na YouTubie dotyczących tego, jak ludzie tym latają, jak walą tym slajdy, na przykład tak. No i jak zobaczyłem to wszystko, to uznałem, że przecież jak nie kupię, to się nie nauczę, nie spróbuję i tak dalej, i tak dalej. Więc taka jest geneza tego wszystkiego. Raptor oczywiście to jest quad, który ma napęd na tył. Do tego wszystkiego te terenowe przełożenia powodują, że od razu wyrywa go na koło. Mega długi, bo patrzcie, jak długi jest spust gazu w tym kładzie i naprawdę jeździ się tak mniej więcej dotąd, a można go docisnąć aż dotąd. Tylko jak dociśniecie dotąd, no to od razu wyrywacie na koło i tak dalej. Kupiłem go w okleinie Hello Kitty, no i to jest dość skomplikowane, ale opowiem wam o tym za chwilę. Łapcie jeszcze troszeczkę urywków z jazdy. No, kupiłem go w okleinie Hello Kitty, bo sprzedawała mi go kobieta i powiem wam szczerze, że mega zwrócił moją uwagę. W sensie, mega mi się podobał w tym oklejeniu. Zobaczyłem go i mówię, różowy, zajebisty, bo taki zupełnie inny. Wszystko białe, czarne i tak dalej.
Moje przeznaczenie.
No. A wiem, że to takie mało męskie te Hello Kitty i w ogóle różowe, ale ten quad to jest zabójca, a jest na niego narzucony biały kotek na różowym tle. I to mnie urzekło. Pewnie wyczyścimy tego quada, bo wygląda jak wygląda. I zrobię dla was parę filmów z przeróbek. Może zrobiłbym z niego taki komplet do Subaru albo do którejś z R S-ek. No nie wiem, w każdym razie chciałbym, żeby to był taki fajny, mega komplecik. No i co? Lecimy dalej z tym materiałem, mordeczki. Mam nadzieję, że widzicie, że mam banana na twarzy i mega mnie cieszy ta zabawka. Zakładam kask. Zbędnym słowem ust nie kalam. Kominiarka, kask i spierdam. Cyk, sobie tu damy zapłon, sobie damy sprzęgiełko, sobie damy luz. Damy sobie jedynkę.
O, misja wykonana. Przyjechałem z kamerą na kładzie na drugi koniec toru. Idą niebiescy panowie do nas.
Dzwonili do nas.
Kto?
A do komendy, że coś tutaj się jeżdżą na jakichś krosach i w ogóle. Żeby było, słuchajcie, bezpiecznie, dobra, żeby nie było problemu.
A, okay. Nie no, to kask mamy, wszyscy ten.
No, ostrożnie.
Okej.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Okej, dzięki. Dziękujemy.
Wzajemnie. To była interwencja, moi kochani, policji, która przywróciła wiarę w policję, bo ostatnio mieliśmy same takie interwencje, że przez godzinę nas pytali o wszystko, trzymali i tak dalej, a tutaj przyszła pani, jak sami widzieliście, po prostu powiedziała, żeby było bezpiecznie, grzecznie i co? I sobie poszli. Nawet nam nie sprawdzali dokumentów, ani quada. W sumie co komu robimy, jak w taki dzień jak dziś, gdzie tu nikogo nie ma. Śmigamy sobie na kładzie. Nic nikomu nie robimy. A ktoś zadzwonił, że głośno. Ale to chyba nie na nas, tylko po drugiej stronie na krosa. Na sam koniec! To musiało się stać. Nie chciałem walić tytułu ani miniaturki, jak to prawie się nie zabiłem na kładzie, jak to prawie nie złamałem nóg, no wiecie. Nawet zastanawiałem się trochę, czy w ogóle to wstawiać, no ale jak widać wstawiam, z dużym dystansem do akcji, no i słuchajcie backstory, bo to jest w tym wszystkim najlepsze. Cały dzień jeżdżę w kasku, ani razu go nie zdjąłem, no zresztą widać to oczywiście na filmie i ani razu podczas jazdy w kasku nie byłem nawet blisko wywalenia się. No i już kończymy, mówię operatorowi byku, tylko TikToka jeszcze zrobimy. Zróbmy takiego, że wsiadam na niego i z fajnym poślizgiem odjeżdżam. Ale zrobię to bez kasku, żeby nikt nie zarzucił mi, że to nie ja. No i ogólnie to nie polecam wsiadać na Raptora bez kasku, bo szybko mnie zweryfikował. Wiem, jak się powinno zbalansować ciałem, żeby taki slajd zrobić, bo później zrobiłem go na porządnie i oczywiście wyszedł, no ale zlekceważyłem go i zwyczajnie ze zmęczenia. A później jeszcze kasku do tego wszystkiego nie było. No i oczywiście jak go nie było, to dzida prosto w krzaki. Mówię, ostatni, ostatni ten, nagrywamy TikToka. Rozkmin schemat, że jeżdżę cały dzień w kasku, nie? Nic się nie stało, a nagrywamy ostatnią bez kasku i się wyjeba.
Trzy, cztery. Cztery. Teraz to. Gotowe. Mordeczki, jak widzicie, troszeczkę zmieniłem kolorystykę. Wcześniej byłem taki jaskrawy, teraz jestem taki, no taki płotnisty trochę bym powiedział. Nawet nie wiem, która jest godzina, tak tylko sądząc po tym, że robi się ciemno, podejrzewam, że dochodzi gdzieś tam godzina szesnasta. Jestem tak wymęczony, naprawdę nie spodziewałem się, że quad aż tyle energii potrzebuje ode mnie. Myślałem, że potrzebuję tylko paliwa i troszeczkę zaangażowania, a tutaj się okazuje, że bolą plecy, barki, klata, plecy, barki, co? Dłonie i tak dalej, i tak dalej. Także łapeczka w górę, subik na tym kanale, bo przypominam, że lecimy po pięćset koła. No i mordeczki, jeszcze jedna sprawa. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie filmy byście z Raptorem chcieli zobaczyć, bo wygląda on tutaj naprawdę mocno nieziemsko. No i mordeczki, myślę, że wyjedziemy nim na miasto, bo zasadniczo po to go kupiłem. Także trzymajcie się, jeżeli chcecie zobaczyć Raptora na mieście, to kliknijcie łapeczkę w górę. Jeżeli chcecie jakieś specjalne filmy z Raptorem, to dajcie mi o tym znać w komentarzu. Wiesz lub nie, ale te skarpetki były w tych butach mokre, a ja w tych butach jeździłem ostatnio na Mavericku, stary, w marcu. <laughs> To działa teraz tak, że możesz postawić je w pionie. Ty no, umyć quada na myjni nie można, ale jak przyjedziemy busem, otworzymy drzwi i nawalimy go w pace, to przecież nikt się nie skapnie. Będą myśleli, że busa myjemy, nie?
Nikt się nie skapnie.
Możemy jechać.